Pora na upgrade akumulatora w radiobusie. Mam tutaj piękny akumulator 100 Ah, zaraz Wam go pokażę. Tutaj mamy w opakowaniu śrubki, a sam akumulator wielkościowo jest mniej więcej dwa razy większy od mojego akumulatora. Ja mam teraz 45 Ah, ten ma 100 Ah, ale w tym upgrade'zie moim chodzi głównie o to, nie o samą pojemność, bo pojemność jakby dla mnie była w miarę wystarczająca przy tym dużym panelu słonecznym, tylko chodzi o maksymalny prąd. Maksymalny prąd, który mogę pobrać z tego akumulatora, jest ponad dwukrotnie większy, 100 A ciągłego poboru prądu, czyli 100 A to jest jakieś 1200 watów. Czyli będę mógł wreszcie w radiobusie używać urządzeń, które czerpią bardzo dużo prądu, na przykład toster <laughs> czy inne rzeczy. Ale testy przeprowadzę w domu, bo jest bardzo zimno, nie chce mi się ogrzewać radiobusa. W pierwszej kolejności jednak, o, tu są naklejka z parametrami tego akumulatora, 12,8 V znamionowe napięcie, 100 Ah, pojemność w watogodzinach 1280, napięcie ładowania 14,4 plus minus 0,2 V, maksymalny ciągły prąd rozładowania 100 A, no i maksymalna ciągła moc 1280 W, tak jak mówiłem. Tu macie jeszcze adres. Aha, najważniejsze, mam pod filmem jest link do tego akumulatora i tam też macie kupon rabatowy. Specjalny kupon rabatowy dla anteniarzy Sierra Echo. Sprawdźmy najpierw napięcie, ponieważ prawdopodobnie ten akumulator, znaczy nieprawdopodobnie, tylko wszystkie fabryczne akumulatory są naładowane nie do końca do pełna, więc sprawdźmy sobie, jakie on ma napięcie i będę go zaraz ładował. No tak, mamy 13,2. Akumulator się ładuje dedykowaną ładowarką do lifepo4, prądem 4 A. Sprawdźmy, jakie napięcie aktualnie mamy na zaciskach. 13,5, także jeszcze troszkę prądu musi tu wejść. A sprawdźmy prąd ładowania. No tak, 3,60. W takim razie niech się ładuje, a potem będziemy rozładowywać. Pora na testy. Jestem w dość nietypowym miejscu jak na mnie, bo w kuchni. Będę testował ten akumulator w kuchni. Będziemy pichcić. Sprawdzimy, jaką moc maksymalnie można z niego wyciągnąć.
Tu mam stanowisko testowe, czyli akumulator i przetwornica 2500 W, czyli na pewno ma większą wydajność niż akumulator. Miernik cęgowy, który ma możliwość pomiaru prądu stałego. I przetestuję ten akumulator na moim ukochanym tosterze. Moje ulubione danie to tosty. Będziemy robić tosty. Toster ma 700 W, więc trochę mało. A żeby później jeszcze podwyższyć stawkę, to przyniosłem suszarkę mojej żony, która ma 2000 W i chyba na pierwszym biegu ma 1000. Sprawdzimy. Będziemy testować, ale najpierw biorę się za tosty, pokażę Wam, jakie tosty robię. A zanim tosty, no to oczywiście muszę tu mocno przykręcić klemy do tych przewodów od przetwornicy. Jeszcze napięcie akumulatora nie naładowałem do pełna, bo moja ładowarka jest trochę zbyt mało wydajna i strasznie długo to trwa, ale nie będziemy tu testować, jak długo on będzie pracował, tylko po prostu jaki prąd można maksymalnie z niego wyciągnąć. Napięcie w tej chwili to 13,4 V, także sporo tam jeszcze prądu w nim jest. Ja później naładuję go do pełna i nagram jego wydajność, ile z niego wyciągniemy amperogodzin. Do tostów używam takiego chleba, to jest żytni z czarnuszką chyba, ale najlepiej nie mam w tej chwili, najlepiej mi wychodzą na chlebie takim żytnio-pszennym ze słonecznikiem, takim tłustym. Nie używam w ogóle chleba tostowego, typowego chleba tostowego, takiego, który wygląda jak gąbka. Na to cienka warstwa masła. To będą dwa tosty. Dwie kanapeczki to dwa tosty. Taka warstewka masła. I będziemy potrzebować jeszcze ser żółty. Jeden z moich ulubionych to jest Gouda Mońki. Fajnie się zapieka. O, Gouda Mońki. Gouda Mońki dostępny między innymi w Dino. Taki fajny serek. No dobra, to robimy. Robimy tosty. Włączam przetwornicę. Muszę tutaj tak mieć miejsce, żeby pokazać Wam ten miernik. Jaki tu prąd będzie płynął. Myślę, że będzie widać. Przełączamy w tryb pomiaru prądu i zerujemy miernik. Włączam przetwornicę. Tosterek tutaj. Kanapeczki na razie tutaj. Podłączam toster.
No dobra, działa, świeci się. Jaki mamy prąd? O, przekroczyliśmy zakres. 55 amperów, ładnie. 55 amperów, jeszcze zobaczymy. Tak, wyzerowany jest. 56 amperów. No dobra. Czekamy teraz, aż toster się nagrzeje. Trochę. No powiedzmy minutę. Znaczy, wiecie, to ma być film o akumulatorze, nie o tosterze, ale przy okazji opowiem, jak robię tosty. Akumulator chłodny, przetwornica chłodna, wiatrak żaden się nie włączył. No i teraz jak już się troszkę nagrzał, trochę dosłownie czuć ręką, to kładę kanapeczki w ten sposób i lekko kładę pokrywę, nie przyciskam, delikatnie. 56 amperów. Słychać już lekkie skwierczenie i czuć smażone masełko. Czekamy jeszcze, powiem Wam, ile czekamy. Czekamy tyle, aż tutaj te takie paski, które są na tosterze, odbiją się tutaj i tak troszkę przypieką ten chleb. Akumulator jest chłodny oczywiście cały czas. Przewody też są chłodne, są na tyle grube, że świetnie znoszą takie obciążenie. O, już tutaj para leci, więc proszę, jak ładnie skwierczy. Pojawiły się takie rumiane prążki. Jeszcze możemy chwilę poczekać. I teraz bierzemy parę plasterków sera i po kawałeczku kładziemy na środku każdego tosta w ten sposób. Ja lubię dużo, tak żeby ten ser się wylewał, ale teraz zrobię taką małą ilość, bo nie jestem bardzo głodny. No i teraz te tosty, już odbiegając na chwilę od tematu akumulatora, tosty możemy zrobić w ten sposób, że albo mocno przypiec ser, taki, żeby był twardy, chrupiący, albo taki, żeby się rozlewał. Piszcie w komentarzach, jakie wolicie, czy bardzo przypieczone, czy rozlewający się taki płynny, żółty ser. Ja jem czasami takie, czasami takie, różnie to bywa. Ten toster już ma trochę... O tak. Teraz jest takie rozlewające się. Ja już w zasadzie kończę to smażenie, czyli wyłączam na chwilę przetwornicę. One sobie jeszcze dojdą. Ja sobie te tosty teraz zdejmę. Ja robię tak, że tą górną, to mi przywiera do tej górnej powierzchni ten spieczony ser. Ja sobie go zdrapuję. No, najlepiej to nożem zrobić jednak mimo wszystko, bo już ten toster ma trochę czasu i ta powłoka jest mocno porysowana. Więc ja sobie ten serek tutaj kładę, ten przypieczony. Muszę chyba powtórzyć ten film Z nowym tosterem, bo na tym bardzo mi przywiera. Jeszcze go przed chwilą myłem i ten. No, także tosty gotowe. Zaraz będę jadł. A teraz sprawdźmy jeszcze tą suszarkę mojej szyneczki. Mam nadzieję, że się nie obrazi. O! No to, żem narobił teraz. Będzie nowa suszarka kupowana. Spadła mi, ale na szczęście ją poskładam z powrotem. Pękło coś. Może nie zauważy. Suszarę podłączam. I tak, jedną ręką Wam pokażę pobór prądu. Włączę teraz tą. Nie będę nic mówił, bo prawdopodobnie mnie zagłuszy ta suszarka. Wy sobie patrzcie na pobór prądu, a ja będę zmieniał biegi. Najpierw pierwszy bieg. O, 80 amperów. O, 130. Dobra, nie będę katował aż tak tego akumulatora. Także bez problemu wszystko działa, nic się nie grzeje, nie ma żadnych zapachów. No. Także widzicie, wasze zdrowie. Bardzo dobre. Polecam. A wracając do akumulatora, to jeszcze powiem o nim parę słów. 100 amperów maksymalnego prądu, to dzięki niemu mogłem zrobić tosty. Pobór prądu prawie 60 amperów. Przy tamtym akumulatorze, który ma maksymalny prąd 45 amperów i BMS odcina go przy dłuższym poborze takiego prądu, tostów bym w busie nie zrobił. A tutaj mogę robić tosty, mogę może szyneczka używać suszarki na wyjazdach. Chociaż jak widzieliście, BMS nie odciął zasilania, dlatego że chwilowy pobór prądu w tym akumulatorze jest możliwy troszkę większy. Nie wiem ile dokładnie, ale jest możliwe, żeby trochę więcej pobrać z niego chwilowo. Fajny, zamieniam go w radiobusie, tego małego 45-amperowego na tego. I teraz akurat na zimę się przyda, bo solar mniej daje i dzięki temu będę mógł zmagazynować więcej prądu na zimowe wyjazdy. I jeszcze na koniec rzut oka na instrukcję obsługi, bo jest naprawdę dobrze napisana. Są tu wszystkie informacje na temat tego akumulatora, jego dokładne parametry, a także w ogóle informacje, o tu są parametry wszystkie, ale są też informacje w ogóle o akumulatorach, jak je przechowywać, jak je używać, w jakich temperaturach, jakim prądem ładować i rozładowywać.
Jakich używać ładowarek, jaka jest charakterystyka ładowania. Tutaj mamy pokazane, jak się łączy szeregowo i równolegle, jakich zasad trzeba przestrzegać podczas połączenia równoległego i szeregowego, jakich przewodów używać przy maksymalnych różnych prądach, jak się tymi akumulatorami posługiwać, żeby było bezpiecznie i wydajnie. Także naprawdę, no i tu jest po angielsku i po niemiecku jeszcze. No, to tyle. Piszcie, co chcielibyście wiedzieć. Aha, najważniejsze, link do tego akumulatora i specjalny kupon rabatowy Sierra Echo jest pod filmem, także zapraszam, jeśli jesteście zainteresowani, to wbijajcie. Sprawdźmy jeszcze, jakie napięcie jest po tym rozładowaniu dużym prądem. 13,3 było 13,6. Także biorę się za ładowanie. Muszę go naładować do pełna, żeby włożyć go do radiobusa.